Dobry, witam serdecznie. W końcu doczekał się Gift Box na moim kanale. Pierwszy Gift Box, jeżeli chodzi o edycję FIFA 365. Jest to oczywiście edycja Nordic Edition, z tego względu, że zwykłe Gift Boxy w Polsce jeszcze nie wyszły, a wiem, że wyjdą. Jak wyjdą, oczywiście także na kanale pokażemy. Ale tym razem jest Gift Box nordycki. No i moi drodzy, pora go otworzyć, tak? Jest to gift box z dwóch właściwie rodzajów, jakie się w Skandynawii pojawiły. Jest to ten tak zwany troszeczkę uboższy, z tego względu, że limitki są bardziej dostępne niż ten drugi, ale ze względu na to, że ten drugi, już mówię, jest na okienku Depay, mały Depay. Kruszyna mi go załatwił, więc nie było sensu za bardzo kupować tego giftboxa, tym bardziej, że cena jest znacznie wyższa niż tego, którego tutaj będę dzisiaj prezentował. A tutaj jest jedna niespodzianka, karta, jak tutaj możecie zobaczyć, XXL, której ja nie mam. Nie jest to może jakiś wielki rarytas dla Was, bo też można było ją w Polsce trafić, ale ja tej XXL-ki nie mam. Małe w okienku mam, tej XXL-ki nie mam. Cena atrakcyjna, kupiłem to na Maxie, więc jak ktoś jest zainteresowany, myślę, że jeszcze są. A tą pierwszą limitką, moi drodzy, jest tak, Pogba. I to jest moja powtórka. Jeszcze 2 dni temu tej karty nie miałem, już mam je 3. Znaczy to jest trzecia, ale nieważne. Czekam tutaj na to. No i na to, że w tych 10 saszetkach, bo jest 10 saszetek, jak tutaj możecie sobie zauważyć, trafi się naprawdę karta jakaś nordycka, bo jeszcze Nordyków nie mam skompletowanych, tych kart nordyckich, bo w ogóle o albumie nordyckim to jeszcze sporo kart brakuje, ale mam tutaj na myśli głównie właśnie te stricte karty nordyckie na czarnym tle, czyli Scandinavian Star, Rising Star i Double Trouble, ale nie International, tylko właśnie nordycki. Nie będę nawet tej limitki wyciągał Pogby, bo po co? Nie ma takiej potrzeby. Zobaczcie, co kryje się w środku. W środku kryje się oczywiście standardowo to, co zawsze było dodawane, nie będę nawet tego otwierał. Jest to checklista nordycka, także nie będziemy tego otwierać, każdy wie, chodzi o ten plakat. I jest właśnie tutaj, moi drodzy, co jest fajne, jest jeszcze jedna limitka, którą sobie otworzymy. Jest to zwykła limitka Iniesty. To jest moja powtóreczka, więc tyle z tego.
Ale jeszcze mamy tam kartę jedną, tą XXL, którą sobie zobaczymy na koniec. A teraz pociśniemy sobie 10 saszetek i zobaczcie, mamy Neuera. Fajnie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nawet sobie zrobimy tak, jak to kiedyś nagrywałem, czyli podzielimy sobie ich. Fischer, tak, jak się nie mylę, z Ajaxu. Oj, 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 oj. Royce, Neuer, Fischer, Royce i Neuer. Neuera mamy najwięcej. No to zaczniemy od Neuera. Saszetki promo. No i właśnie o te karty tutaj nam się rozchodzi, czyli o Scandinavian Stars, Rising i Double or No. O Ibra Kadabra to już nawet nie myślę. Mam jedną w boksie, trafiłem i to na razie jest wszystko, niestety. Może jeszcze w puszkach, może jeszcze w tym giftboxie, może jeszcze w starter packu nordyckim, bo jednego przynajmniej mam zamiar otworzyć. Zobaczymy. Zaczynamy od International Stara 335, jest to Rodriguez. To nic ciekawego. Tam sobie zostawimy to może na koniec. Nordyckie teammate'y, układ się różni od podstawowych, ale to są mimo wszystko bazówki, które znacie, bo karty są te same, tylko niektóre do zespoły dochodzą. No i mamy tutaj Rosenberga Malmo, jest to moja powtóreczka, ale jest to karta półnordycka, można powiedzieć, czyli nie jest to ta stricte nordycka, ale jest to karta, która w podstawowej edycji nie występuje. Dobra, i znowu Neuer i potem polecimy sobie po kolei, bo zostały po 3 saszetki z każdego rodzaju. Dobra, ciśniemy. Cavani, o, mamy Boca Juniors, niestety to także jest. Czekajcie, to sobie tylko przełożę, bo tutaj mimo wszystko miałem kartę specjalną. Dobra. No i ciśniemy, tak? To jest właśnie ten mój. O, jest legenda Marco van Bastena, proszę. To też jest już u mnie powtórka na wymianę. Te karty akurat są zacne, ale legendy nie było problemu zebrać. Często się powtarzają. To nie te jednak legendy, które były w Champions League, gdzie naprawdę jak ktoś trafił legendę, to mógł się cieszyć, bo to był rarytas. Tutaj mimo tego, że one fajnie wyglądają, to niestety często się trafiają. To moje któraś już X powtórka jest.
Lecimy. I tutaj mamy znowu dziwny układ. Mamy Tinnerholma, który jest także występuje na karcie limitowanej. Tutaj nic ciekawego. Mamy Tutora. Tego chyba nie mam nawet z Kopenhagi, więc będzie trzeba sprawdzić. No i tutaj mamy Aguero, którego mamy. No i Dynamo Neustadler. Także fajnie, bo tej karty nawet nie mam w podstawowym, że tak powiem, swoim zbiorze, więc fajnie. Royce, ale nadal czekamy na kartę nordycką, moi drodzy, której nie widzimy. Tam coś jest odwrócone, więc zobaczymy, może coś. Raczej nie, bo tam jest Brazylia, nie, chyba ikona Neymara. Zobaczymy. Bazóweczki na boczek. No i może to być Neymar. Tak, i to jest ikona Neymara i to jest już ikona, chyba moja piąta ikona Neymara. Neymar zdecydowanie najczęściej wpadająca ikona, a nie mam o dziwo żadnego Ibry. Także to jest dziwne, że Neymar wpada jak szalony, a Ibra de facto wcale. Tak słabo. Peruzzi, Mendy, Casillas FC Porto, nie umie się przyzwyczaić, Klassen, Farman, Schalke i Ramos. A, to jest ekspert. No to jest karta, która rzadko wpada, więc fajnie, bo nie miałem na pewno Ramosa, więc wpada na razie w podstawową edycję, bo nie miałem go chyba w ogóle. Najpierw zbieram edycję podstawową, a że eksperty się powtarzają na obu edycjach, to tak zrobimy. Van Stegen, Para, Marin. A tutaj mamy Fernandinho, który już też u nas występuje bardzo często. No, mamy Keyplayera, tego nie kojarzę, żeby był w Nordyku. I Olympiakos w Nordyku, nie wiem czy jest, na pewno go mam w edycji podstawowej. Tutaj te karty specjalne sobie ułożymy. Bazóweczki na boczek. Tak to zrobimy. Tak jest. Ok, moi drodzy. Lecimy dalej. No na razie, mimo tego, że wpadła legenda, że wpadła ikona, to karty, które mam, więc dla mnie szału nie ma. Dla mnie ważniejsze jest teraz, żeby braki uzbierać, a nie powtórki. Tu jest kolejna powtórka, International Rising Star Pereira.
Mamy kolejne bazóweczki, których nie będziemy przytaczać tutaj. Gabi, Mkhitaryan i mamy z Olympique Marsylia w podstawowej go na pewno mamy. Tutaj nie wiem. No i zostały trzy saszetki, moi drodzy. Czyżby słabo? Bez żadnego Nordyka to będzie kicha. To będzie bardzo słaby gift box. Jeżeli się nie trafi żaden Nordyk. Tutaj też nie mamy Nordyka, bo mamy Holendra. No i jest to Goal Machine. Na pewno go mam w podstawowej czy w nordyckiej, to muszę sprawdzić. No, moi drodzy, dwie ostatnie saszetki. I mamy Nastasic. O, jest tam coś, jest coś, ale to jest chyba one to watch. Neves, Roberto, JJ, Patrick, Nastasic, no i tak jak myślałem, Pastore i tego mamy, tego gościa. Słabo, niestety marne szanse, że tu coś wskoczy. Bardzo marne szanse, ale zawsze jakieś tam szanse są, nie? International Benteke, Subotic, no znowu mamy Sirigu. Jest, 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 jest Scandinavian Star, przynajmniej jest to powtórka, ale będzie się za to można wymienić przynajmniej. Jeszcze mamy Dominguesa na Goal Maszynie, ale ta karta uratowała tego gift boxa zdecydowanie, moi drodzy, zdecydowanie go uratowała. Jest to powtórka, miałem go, już nie pamiętam w czym, ale prawdopodobnie w boksie. No i tak się kończy gift box, moi drodzy. I do pokazania jest jeszcze jedna limitka. Jest to XXL, jak dokładnie wiecie. A jest to XXL Pogby. Moja siódma, a właściwie już ósma. Jeżeli zaliczając także Suareza, którego z wymiany ma mi przesłać Franek FIFA, to jest to moja ósma limitka. W stanie idealnym. Ja się cieszę, ponieważ tej limitki nie miałem, nie było mi dane na razie jej trafić. No i karta jest bardzo, bardzo ładna. Ściągniemy tutaj Neymara, bo jest powtórką. I tak to się dzisiaj dwie najcenniejsze dla mnie karty dzisiejszego unboxingu to Pogba XXL i Emerenko na Skandynawię. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Prawdopodobnie będzie to unboxing startera rumuńskiego. Także też zapraszam, bo są zajebiste limitki. Trzymajcie się ciepło, czołem, hej!